Znaczy, zanim jeszcze, bo jeszcze mamy sporo czasu na dyskusję, jeszcze chciałem jedną kwestię poruszyć, ważną, ponieważ ta książka jest o Polsce i o Solidarności, ale tak naprawdę to nie jest książka tylko o Polsce i tylko o Solidarności, tylko jest to książka pokazująca na przykładzie Polski problem, jaki ma lewica w skali chyba globalnej, na pewno europejskiej, a mianowicie narodzin nowego prawicowego populizmu, który wykorzystuje przy przesuwaniu się partii socjaldemokratycznych do centrum sceny politycznej, wykorzystuje frustracje rodzące się na tle ekonomiczno-społecznym, ale gniew ludzki nakierowuje właśnie na sztucznie wykreowanych wrogów. Nie kieruje tego gniewu, PiS nie kieruje gniewu na niesprawiedliwe mechanizmy społeczno-ekonomiczne, tylko właśnie kieruje gniew na mniejszości, na gejów, lesbijki, komunistów, ateistów. I lewica wobec tego dyskursu jest w tej chwili zupełnie bezradna. I moje pytanie jest, zanim przejdziemy do pytań, czy macie jakąś receptę na to, jak lewica może wyjść z tej defensywy i odebrać inicjatywę prawicy? I tutaj podam jeden przykład, mianowicie nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, jaki był pierwszy postulat Ludwika Dorna, jak został marszałkiem Sejmu. Otóż pierwszą zapowiedź, jaką złożył, to zwiększenie puli pieniędzy na tworzenie biur parlamentarnych. Mało kto zwrócił uwagę, o co tak naprawdę tutaj chodzi. Otóż chodzi o to, że PiS w tej chwili prowadzi wielką akcję, że tworzy biura poselskie swoich posłów we wszystkich powiatach i w większości gmin. I większość tych, i dlatego PiSowi tak bardzo zależy na zwiększeniu funduszy właśnie na tworzeniu nowych biur, ponieważ oni chcą dotrzeć do tej Polski prowincjonalnej. Oni już wiedzą, że to jest ich elektorat. I otóż obawiam się, że w Polsce grozi nam taki scenariusz trochę amerykański, że prawica w Polsce pozyska właśnie ten elektorat ludzi wykluczonych, elektorat ludzi z mniejszych miast, natomiast no, lewicy pozostaną tylko akademickie salony w dużych miastach.
Gorzej.
I to jest pytanie, czy w Polsce jest perspektywa na to, żeby po pierwsze przełamać ten fałszywy, taki konsensualny model demokracji, czy jest szansa na to, że w Polsce będzie lewica, która zrozumie, że konflikt jest immanentną cechą demokracji, która jest jakby gwarantem tego, że wartości liberalne, polityczne są zachowane, czy też właśnie grozi nam właśnie hegemonia prawicy właśnie wśród tych szerokich mas pracowniczych, ludzi wykluczonych. Czy lewica może przejść do ofensywy? I to jest pytanie do obu mówców.
Ja myślę, że doświadczenie amerykańskie jest pod tym względem ciekawe. Czyli wśród Partii Demokratycznej poniosło klęski przez kilkanaście lat i wszyscy twierdzili, że akurat nie ma, tak, że nie mają przyszłości, nie mają szans, bo przestali przez długi czas tak samo, tak jak ci liberałowie i tak zwana lewica tutaj, czyli przestali mówić do swojej bazy. To na przykład było bardzo znamienne Sytuacja, ważny taki przełom w 1994 roku, kiedy akurat był bardzo, tylko, no, bardzo ostry konflikt między Clintonem a nowym marszałkiem, czyli Newt Gingrich, tak, który właśnie wtedy przejął władzę i zaczynał się zachować jakby prezydent, no i walczyli i po prostu bardzo ostro. Tylko że jak był kryzys w Meksyku i to zagroziło utratą miliardów dolarów przez amerykańskich bankierów i inwestorów, to wtedy nagle oni od razu zgodzili się co do tego, że trzeba ich uratować, tak samo na przykład z naftą. Więc w sprawach ekonomicznych nie było w ogóle żadnych różnic. Tak, i to spowodowało, to właśnie oddało pole tej prawicy, żeby uzyskać ludzi przez no, inny, to znaczy właśnie mówiąc o tych sprawach religijnych i tożsamości i tak dalej. Rok temu no, były i są nadal ostre konflikty w Partii Demokratycznej. Są przynajmniej dwa skrzydła, ale skoro tak długo ponieśli klęskę, to skrzydło, które nazywa się Economic Populist, bo to jest też ciekawe, że w Stanach to słowo populizm nie jest w ogóle bredne słowo. Ludzie uważają, może dlatego, że akurat był taki no, ruch populistyczny, tak nazwali 100 lat temu, pod koniec XIX wieku. Więc ci populiści ekonomiczni w Partii Demokratycznej, którzy mówili, że my musimy akurat przedstawić jakąś alternatywę, czyli ułatwić drogę do stworzenia związków zawodowych, bo też obie partie były, no niby Partia Demokratyczna wcześniej mówiła, że nie chce tego, czyli że chciałaby ułagodzić możliwość wstąpienia do związków zawodowych. Nic nie robili pod tym względem. I dopiero w zeszłym roku zaczęli to zrobić w niektórych stanach, na przykład w stanie Ohio, gdzie Kerry przegrał no, różnicą 10 tysięcy głosów, więc i w zeszłym roku człowiek startował na Senata z demokratów, który nawet pisał książkę o tym, jak robotnicy są i załamani, i przekłamani przez dyskurs globalizacji i że można przeciwdziałać temu. I właśnie wygrał. No, wygrał ze sporą przewagą. No i w ten sposób Demokraci uzyskali znowu parlament. Więc ja myślę, że to pokazuje jedno, że można mimo wszystko i zawsze proponować jakieś rozwiązanie. Oczywiście to jest trudniej, ponieważ te rozwiązania keynesowskie, socjaldemokratyczne rzeczywiście są trudniej wdrażać w sytuacji globalizacji, kiedy kapitał może uciekać, ale też jest przesada z tym uciekaniem kapitału, ponieważ tak, oni ciągle zagrażają, że jeżeli stworzą się związki zawodowe, to my uciekniemy do Chin, do Indonezji, do Wietnamu, ale bardzo często to jest po prostu niemożliwe z różnych względów, więc to zagrażają. No, można to przeciwdziałać, nie trzeba ulec temu cały czas. I tylko jeszcze jedna sprawa, jak to zmienić? Ja myślę, że też samo pojęcie klasy robotniczej powinno się być zupełnie przemyślane. Jeżeli mamy wzór robotnika jako człowiek, zwykle mężczyzna, pracuje w fabryce fizycznie, to jest ten wzór robotnika, która sprostało egzaminu kiedyś, kiedy rzeczywiście dużo tych ludzi byli. No właśnie było. W tym świecie, teraz to jest to właśnie to nie jest ten typ robotnika, nie można budować, nie można odwołać do klasy robotniczej, jeżeli nie zmieniamy ten wizerunek. Czyli w ogóle oczywiście rynek pracy jest o wiele bardziej sfeminizowany niż przed kilkudziesięcioma laty. Ten przemysł usług, czyli no po prostu różne typy, różne ludzie i że trzeba właśnie budować, tak jak powiedziałem, nowy wizerunek, który bardziej odzwierciedla rzeczywistości teraz. Starają się tak zrobić trochę na Zachodzie, tutaj też trzeba tak zrobić, bo ludzie tutaj jak tylko tak słyszą słowo, to źle kojarzy. Nie tylko z systemem komunistycznym, ale też z tym wzorem, który już chyba nie jest tak aktualny.